List świętego Pawła do Rzymian, rozdział trzynasty od wiersza jedenastego. Poza tym bądźcie świadomi, w jakim żyjemy czasie. Oto nadeszła pora, by zbudzić się ze snu. Teraz zbawienie jest bliższe nas niż wtedy, kiedy uwierzyliśmy. Noc przeminęła i dzień się przybliżył. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a włóżmy na siebie zbroję światłości. Postępujmy godnie, jak za dnia. Odrzućcie hulanki i libacje, rozpustę, rozwiązłość, kłótnię oraz zazdrość. Przywdziejcie raczej Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie starań, by zaspokajać żądze ciała. Nawołanie ku temu, abyśmy przyoblekli się, taki obraz tu jest użyty, w Jezusa Chrystusa. W innym miejscu jest napisane, abyśmy zewlekli z siebie starego człowieka, czyli nasze stare myślenie, nasze stare plany, dążenia, które były egoistyczne, Bogu się nie podobały. To wszystko mamy odrzucić, żeby przyoblec się w Jezusa Chrystusa. Przysłowie mówi, jak cię widzą, tak cię piszą. No i chodzi właśnie o to, żeby tak jak na zewnątrz wyglądamy, żeby to wynikało z naszych wewnętrznych wartości i przede wszystkim, abyśmy byli przyobleczeni w Jezusa Chrystusa, czyli ten obraz tutaj jest użyty, codziennie się ubieramy i chodzi o to, żeby tak jak ludzie patrzą na nas, żeby mogli zauważyć to, do kogo należymy, kogo reprezentujemy. Przyobleczeni w Jezusa Chrystusa. W innym miejscu jest napisane, aby się nie okazało, że nadzy jesteśmy. To też jest właśnie w tym kontekście. Mamy być przeobleczeni, nasze życie, nasze uczynki. Tutaj jest mowa o tym, żebyśmy odrzucili wszelkie złe, grzeszne, nieprawe uczynki, bezbożność, żebyśmy odrzucili, bo albo możemy być przyobleczeni w to, co jest bezbożne, co jest nieprawe, nieczyste, albo możemy być przyobleczeni w to, co jest sprawiedliwe, co jest czystością, miłością, prawdą Jezusa Chrystusa. Bądźcie świadomi, nawołuje nas apostoł Paweł w inspiracji Ducha Świętego, już czas obudzić się ze snu, bo możemy czasami w taki letarg jakiś popaść i, i żyjemy każdym dniem i każdy dzień przemija jak przemija, ale nie zadajemy sobie pytania, kogo reprezentujemy, kogo ludzie w nas widzą. Czy widzą Chrystusa? Czy może kogoś, kto jest antychrystem, ducha, który jest przeciwny Chrystusowi?
Niech to dzisiaj zwiastowanie, króciutkie, będzie dla nas taką zachętą, byśmy zastanowili się, bo tutaj właśnie chodzi o, o taką chrześcijańską modę, jeżeli już używamy tego przykładu przyobleczenia się. Abyśmy mieli rzeczywiście taki gust w ubieraniu się, gust w naszym życiu, w naszym postępowaniu, w naszych postawach, w naszych wypowiedziach, byśmy mieli taki smak właściwy, by po prostu w naszym życiu był widoczny Chrystus. No bo jakby nie było, jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo samego Boga, Stwórcy i, i chcemy Jego reprezentować, a Chrystus tym bardziej pokazał nam, objawił nam Boga Ojca i dał nam przykład, jak mamy żyć. Wstępujmy w Jego ślady. Bądźmy myśli Chrystusowej. To, co nas charakteryzuje, niech będzie Boże miłosierdzie, współczucie, pomoc, błogosławieństwo, pokój, radość, Boża mądrość, cierpliwość, opanowanie. To są owoce Ducha Świętego, to są owoce czy rezultaty życia z Bogiem. Niech tak ludzie nas po prostu widzą. To będzie najlepsze świadectwo, jakie będziemy składać o Jezusie Chrystusie, bo to, co jest w nas, będzie widoczne na zewnątrz. Tak to już jest, że to, co jest w nas, ujawnia się na zewnątrz. Ktoś dał taki ciekawy przykład, taki obraz, kiedy niesiemy szklankę pełną wody, to gdy ktoś nas poszturcha, to co się z tej szklanki wyleje? No ta zawartość, wyleje się woda. Jeżeli tam coś będzie innego, coś złego, coś trującego, to to też się wyleje na zewnątrz. Bądźmy pełni Chrystusa, aby Chrystus wylewał się z nas, aby był widoczny w nas, w stylu naszego życia. Boże, dopomóż nam, byśmy zawsze godnie reprezentowali Ciebie w Jezusie Chrystusie. Amen.